Myślę, że wiele osób zadawało sobie kiedyś pytanie podczas oglądania wyścigu kolarskiego, dlaczego większość kolarzy z danej drużyny jedzie w tych samych strojach, a na przykład jeden z nich się odróżnia. Tak więc dzisiaj sobie omówimy, co oznaczają poszczególne koszulki w peletonie. Myślę, że jest to seria e, głównie skierowana dla osób, które gdzieś tam wdrażają się w świat kolarstwa, natomiast e, zaw- e, zawodnicy, osoby, które już e, znają się na tym sporcie, też znajdą coś dla siebie. Tak więc zapraszam na nową serię Raport po kolarsku. Już na początku zaznaczam, jeśli widzimy zawodnika, który jedzie w innym stroju niż koledzy z drużyny, to w żadnym wypadku nie jest to bez powodu. To nic innego jak wyróżnienie, a pierwszą koszulką, którą sobie omówimy, to mistrz danego kraju. Co roku państwa organizują mistrzostwa dla swoich obywateli, którzy mogą walczyć o tytuł mistrza swojego kraju. Jak możecie zobaczyć, zwycięzcy na podium otrzymują fizycznie koszulki mistrzowskie, natomiast są to tylko i wyłącznie pamiątki i najczęściej oprawia się je w ramkę i wiesza na ścianie, bądź można włożyć do szafy, jak kto woli. E, oczywiście są to koszulki, w których można jeździć, ale e, najczęściej się je po prostu odkłada na pamiątkę, żeby się nie zniszczyły. Wraz ze zdobyciem tytułu zawodnik zdobywa przywilej, dzięki któremu przez kolejny następny rok na koszulce teamowej będzie widniała flaga jego państwa. Jeśli chodzi o Polskę, to zawsze się mówi, że mistrz Polski będzie jeździł z orzełkiem na piersi, bo nasze godło jest idealnie na środku, a zawodnika oplata flaga biało-czerwona. Oczywiście projekty takich koszulek w drużynach się różnią. W jednych będziemy mieli subtelnie zrobione, gdzie ta flaga będzie zajmowała mniej miejsca, a w innych flaga będzie stanowiła większą część całej koszulki. Poza górną częścią ubioru oczywiście projektowane są jeszcze dodatki, takie jak kask, okulary, buty czy malowanie roweru. Tutaj jeszcze ważna informacja, która tyczy się każdego tytułu, który w tym odcinku będzie jeszcze omawiany. Jeśli kolarz zdobywa na przykład tytuł mistrza Polski ze startu wspólnego w kolarstwie szosowym, to później może startować w tej koszulce w wyścigu ze startu wspólnego w kolarstwie szosowym. Jeśli zdobędzie w jeździe indywidualnej na czas, to może startować w jeździe indywidualnej na czas. Jeśli w kolarstwie górskim, to w kolarstwie górskim i tak dalej. Idziemy poziom wyżej i tutaj dokładnie ta sama sytuacja, jeśli chodzi o zdobywanie tego tytułu, a mówimy o mistrzu danego kontynentu. Jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy, to zdobywca tego tytułu, mistrz Europy, otrzymuje koszulkę, jak widzicie, w takie niebieskie pasy ze złotymi gwiazdkami na środku. Oczywiście projekty takich koszulek też na przestrzeni lat się zmieniały, ale ja w tym odcinku będę omawiał te aktualne. Jak to wygląda, jeśli chodzi o Mistrzostwa Ameryki? Tutaj sprawa jest ciekawa. Istnieje coś takiego jak Pan American Cycling Championships. Co to oznacza? Już tłumaczę. W Ameryce istnieje coś takiego jak COPACI. Jest to skrót od Confederación Panamericana de Ciclismo. Jeśli chodzi o angielski, to Pan American Cycling Confederation. Jest to konfederacja, która zrzesza kraje Ameryki Północnej i Południowej i właśnie w wyścigu Pan American Cycling Championships walczą oni o tytuł.
Jak widzicie, zwycięzca otrzymuje koszulkę w taki oto wzór. Jest to kolaż na czarnym tle, ubarwiony jeszcze w kilka kolorów. Ja się osobiście nie spotkałem z takim wzorem w peletonie, ale warto wiedzieć, że takie coś istnieje. Jeśli chodzi o Mistrzostwa Afryki, tutaj ciężej było mi znaleźć, ale mistrz Afryki otrzymuje biało-zieloną koszulkę, widzicie, z takimi zielonymi elementami, a na środku mamy kontury tego kontynentu. Mistrz Azji natomiast otrzymuje koszulkę, która z daleka może dla wielu osób wyglądać jak koszulka mistrza świata, ale do niej to zaraz przejdziemy. Ale mistrz Azji otrzymuje białą koszulkę, jak widzicie, z kolorowymi pasami. Mamy żółty, to jest chyba fioletowy, zielony, czerwony i czarny. Jeśli chodzi o Australię i Oceanię, to zdobywca tego tytułu, jak widzicie, otrzymuje koszulkę bardzo podobną do mistrza Europy, z takimi niebieskimi pasami, natomiast zamiast złotych gwiazdek mają taki, nazwijmy to, kształt fali nawiązujący do loga Oceania Cycling Confederation. Kolejny tytuł jest pożądany i znany na całym świecie. Mówi się tęczowa koszulka przez barwy, które zresztą mam teraz na sobie, i chodzi oczywiście o tytuł Mistrza Świata. Myślę, że wielu się tutaj ze mną zgodzi, że jest to najbardziej pożądany tytuł w kolarstwie, z tego względu, że przez rok można jeździć w tej charakterystycznej tęczowej koszulce, która naprawdę z daleka rzuca się w oczy. A kolory na tej koszulce oznaczają to samo, co w kołach olimpijskich, czyli zamieszkałe kontynenty. Jest pewna ciekawostka, że w niedalekiej przeszłości koszulka Mistrza Świata, poza oczywiście tą tęczą, miała na środku symbol dyscypliny, w której tytuł został zdobyty. Na przykład kolarstwo przełajowe miało swój symbol, kolar-, kolarstwo górskie swój, a na przykład kolarstwo torowe jeszcze inny. Natomiast od dwa tysiące szesnastego wszystkie koszulki Mistrza Świata we wszystkich dyscyplinach wyglądają tak samo. Jest e, czysta tęcza, e, bez żadnych kole-, innych elementów. Nie można tutaj nie wspomnieć, Ponferrada dwa tysiące czternasty rok i zdobycie Mistrzostwa Świata przez Michała Kwiatkowskiego, pierwszy zawodowy mistrz świata, jeśli chodzi o Polskę, no i przez kolejny rok widzieliśmy go właśnie w tęczowej koszulce. Jeszcze jedna ważna rzecz, warto podkreślić, że zdobywamy tytuł czy mistrza Polski, mistrza Europy, czy mistrza świata. Przez kolejny rok jeździmy oczywiście jako, jako mistrz, natomiast później możemy nie obronić tego tytułu i to nie jest tak, że już wszystko tracimy, bo dany mistrz świata, na przykład mistrz świata, ale to się tyczy też mistrza kraju czy kontynentu, już do końca życia będzie mógł mieć na rękawkach i na kołnierzyku element mistrzowski. Na przykład jeśli byliśmy mistrzami świata, to możemy jeździć z tęczą na kołnierzyku i na rękawkach. To jeszcze taki przywilej, jeśli chodzi o zdobywanie tych tytułów. Kolejny tytuł jest naprawdę wyjątkowy, bo możemy mieć elementy mistrzowskie przez cztery lata i chodzi oczywiście o mistrza olimpijskiego. Zwycięzca Igrzysk Olimpijskich ma na sobie elementy w kolorze złotym, na przykład rękawki czy kołnierzyk bądź inne fragmenty, ale często drużyny jeszcze takie fragmenty w kolorze złotym umieszczają na malowaniu rowerów, kasku czy na przykład okularach i butach.
I teraz wiecznie zadawane pytanie. Sami odpowiedzcie w komentarzach, jeśli mielibyście wybrać, to wybralibyście tytuł mistrza świata czy tytuł mistrza olimpijskiego? Dajcie znać. Teraz przeteleportowałem się w inne miejsce, bo stwierdziłem, że przedłużymy sobie ten odcinek i porozmawiamy o wyścigach wielodniowych, czyli tak zwanych wyścigach etapowych, jak Giro d'Italia, Tour de France i Vuelta a España. Oczywiście ten temat będzie dotyczył ogólnie wyścigów etapowych i poszczególnych klasyfikacji, czyli dokładnie dlaczego w poszczególnych klasyfikacjach mamy różne kolory koszulek. I wiem, że ten temat może być troszkę nudny dla osób już wprawionych w wiedzę kolarską, jak nazwijmy to w ten sposób, ale oczywiście nie wiem, czy już wspominałem na początku, ale wspomnę jeszcze raz. Te odcinki będą również dla osób, które się dopiero wdrażają w wiedzę kolarską i dzięki tym odcinkom będą mogły poznać troszeczkę rywalizację i te właśnie niuanse w świecie kolarskim od podstaw. Tak więc zapraszam do dalszego oglądania. Żeby całość była jak najlepiej zrozumiana, to nie będę się tutaj rozdrabniał na poszczególne mniejsze wyścigi, tylko omówimy sobie wyścig najbardziej znany i lubiany, czyli Tour de France. Do tego porównamy sobie dwa inne wielkie tury, czyli Giro d'Italia i La Vuelta España. Jeśli chodzi o mniejsze wyścigi, no to zasada i schematy są zazwyczaj bardzo podobne albo nawet takie same. E, tak więc skupmy się na razie na Tour de France i na klasyfikacjach, które w tym wyścigu występują. Będziemy sobie omawiać się w takiej hierarchii od najmniej do najważniejszej klasyfikacji, żeby wszystko było ładnie poukładane. I od razu wspomnę, że jest oczywiście coś takiego jak klasyfikacja najlepszej drużyny, na przykład na Tour de France, Giro czy Vuelcie. Natomiast nie ma w tej klasyfikacji odrębnych koszulek, są inne numery, natomiast w tym odcinku tego nie będę omawiał, z tego względu, że chcę zrobić inny odcinek stricte poświęcony właśnie numerom i co one oznaczają na różnych wyścigach. Tak więc w tym odcinku skupimy się tylko i wyłącznie na poszczególnych koszulkach. Zacznijmy sobie od białej koszulki, czyli klasyfikacji młodzieżowej. Co ona oznacza? W tej klasyfikacji mogą rywalizować zawodnicy poniżej dwudziestego szóstego roku życia, inaczej możecie mieć maksymalnie dwadzieścia pięć lat w tej klasyfikacji. Jest ona liczona identycznie jak klasyfikacja generalna, czyli wygrywa ten, który pokona cały dystans wyścigu, wszystkie etapy w jak najkrótszym czasie. Sprawa jest tutaj o tyle prosta, że i w Tour de France, i w Giro d'Italia, i we Vuelcie mamy tą koszulkę białą. Dlaczego? Jest to po prostu tradycja. Odnosi się ona do charakterystyki białego koloru, czyli takiej czystości, świeżości i nie wyróżnia się ona na tyle, żeby była bardziej widoczna od powiedzmy klasyfikacji generalnej czy innych klasyfikacji, które są w tej hierarchii ważniejsze, ale jest ona takim symbolem młodych, nowych talentów właśnie na tych e, wyścigach. Od razu odpowiem na pytanie, dlaczego dane koszulki są w takich kolorach, a nie innych. I tutaj mamy kilka powodów, ale głównym z nich są sponsorzy, którzy uzgadniali sobie z organizatorem wyścigu, w jakim kolorze będzie koszulka, na której będą pokazywane loga sponsorów. Natomiast drugim równie ważnym powodem była charakterystyka kolorów. I wracając do białej koszulki klasyfikacji młodzieżowej, tutaj nie znalazłem oficjalnej informacji, żeby to któryś ze sponsorów był em, tym decydującym o białym kolorze koszulki, tylko e, najwidoczniej tutaj charakterystyka białego koloru, czyli taka neutralność e, białego, który nie wyróżnia się na tle na przykład żółtej koszulki klasyfikacji generalnej, ale wyróżnia się na tle na przykład jakichś kolorowych koszulek e, teamowych. No i e, właśnie taka charakterystyka koloru również miała bardzo ważny wpływ. E, natomiast no, głównym powodem właśnie był, byli sponsorzy, e, ale do kolejnych klasyfikacji sobie dojdziemy i zobaczycie, że e, poszczególne firmy miały rzeczywiście wpływ na kolor koszulek. Kolejną klasyfikacją jest koszulka najlepszego górala i myślę, że jeśli każdy pomyśli o tej klasyfikacji, to od razu mamy w głowie koszulkę w czerwone grochy. Białą koszulkę w czerwone grochy, w te czerwone kółka. Dlaczego? Ano dlatego, że od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku organizatorzy Tour de France wprowadzili koszulkę, która miała uhonorować najlepszego górala. Kim był ten najlepszy góral? Kim jest w sumie co roku ten najlepszy góral? Jest to zawodnik, który zdobędzie największą ilość punktów na premiach górskich. Te premie są ulokowane najczęściej na szczytach poszczególnych podjazdów. No i zawodnik, który przez cały wyścig zdobędzie tych punktów najwięcej, to zdobywa również tą koszulkę. Trzeba również przyznać, że ten wzór utrzymał się przez naprawdę wiele lat i stał się taką tradycją, że koszulka w grochy jest dla najlepszego górala, ale skąd to się w ogóle wzięło? Tutaj nie ma takiej stuprocentowo potwierdzonej informacji, natomiast udało mi się znaleźć, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Tour de France było sponsorowane przez francuską firmę produkującą czekoladę. E, dokładnie nazywała się ona Chocolat Poulain, chyba tak to się wymawia. E, no i właśnie na wzór opakowań tej czekolady powstała koszulka, biała koszulka w czerwone grochy. E, I choć nie ma oficjalnie dowodów, że to jest na sto procent ta teoria, ale zdaje się ona najbardziej prawdopodobna i wiarygodna, dzięki czemu powstał taki unikalny i charakterystyczny wzór, e, który jest kojarzony z klasyfikacją najlepszego górala do dzisiaj. E, no i na ten moment pozostawmy to w tej teorii. Jeśli coś wiecie więcej na temat tej koszulki, skąd taki wzór mógł, mógł się wziąć, no to piszcie oczywiście w komentarzach. Mam nadzieję, że tutaj się nie pomyliłem, ale według tego, co poszukałem i poszperałem w internecie, to właśnie stąd wzięła się ta koszulka. Jeśli chodzi o odpowiednik tej koszulki na Giro d'Italia czy na Vuelcie, to nie są one identyczne. Na Vuelta España mamy co prawda białą koszulkę, ale w niebieskie grochy, a y, jeśli chodzi o Giro d'Italia, to tutaj pewnie na potrzeby sponsora y, mamy tą koszulkę po prostu niebieską.
Przedostatnią klasyfikacją, którą sobie dzisiaj omówimy, jest tak zwana klasyfikacja punktowa, choć już częściej myślę, że na nią się mówi po prostu klasyfikacja sprinterska. Jest już tradycją od wielu lat, że to właśnie zielona koszulka trafia do najlepszego sprintera, czyli do zawodnika, który zdobędzie największą ilość punktów na premiach sprinterskich. Są to premie, które ulokowane są najczęściej na płaskich fragmentach trasy, bądź znajdują się one na metach e, płaskich etapów, e, nazywanymi oczywiście etapami sprinterskimi. Jeśli chodzi o odpowiednik tej klasyfikacji na Vuelcie, to mamy również zieloną koszulkę, natomiast jeśli popatrzymy na tą samą klasyfikację na Giro d'Italia, to jest tutaj koszulka, ja bym ją nazwał po prostu fioletową, ale trzymając profesjonalny język, to jest to koszulka cyklamenowa. Tak więc przechodzimy do creme de la creme, czyli żółtej koszulki lidera klasyfikacji generalnej. Pomysł żółtej koszulki narodził się z bardzo prostego powodu. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku e, zarówno sponsorem, jak i organizatorem Tour de France była firma e, produkująca gazetę L'Auto. No i właśnie ona, aby wyróżnić się na tle konkurencji, produkowała swoje, swoje wydania na żółtym papierze i aby nawiązać do tego, utworzyli żółtą koszulkę dla lidera tego wyścigu. E, I tak oto tradycja ciągnie się do dzisiaj, bo e, jest to kolor, który na pewno wyróżnia się w peletonie i każdy widzi lidera w tym peletonie, w którym jedzie niespełna dwustu kolarzy i każdy wie, który zawodnik jest właśnie liderem klasyfikacji generalnej. Jest również sporo innych wyścigów etapowych na świecie, które przyjęły taktykę żółtego koloru. Na przykład nasze narodowe Tour de Pologne również ma e, koszulkę dla lidera klasyfikacji generalnej w kolorze żółtym. No bo gdy popatrzymy na charakterystykę tego koloru, no to po pierwsze jest to kolor, który rzuca się e, w oczy, tak więc jest idealne, aby wyróżnić tutaj lidera tej klasyfikacji, ale również e, jak przeczytamy sobie, co symboli- symbolizuje żółty kolor, no bo no to mamy radość, sukces i optymizm, tak więc idealnie jeśli chodzi o e, klasyfikację właśnie najlepszego lidera. Natomiast jeśli spojrzymy na odpowiednik tej klasyfikacji w Giro d'Italia, to tutaj również ten wyścig się wyróżnia, bo mamy różową koszulkę lidera klasyfikacji generalnej i podobnie jak w Tour de France jest to nawiązanie do sponsora i organizatora tego wyścigu, czyli do La Gazzetta dello Sport, która była drukowana na różowym papierze e, i stąd właśnie ten kolor. Jeśli chodzi o La Vuelta Espana, to tutaj mamy mocny czerwony kolor koszulki lidera klasyfikacji generalnej i jest to po prostu nawiązanie do barw narodowych, czyli do barw Hiszpanii. Mam nadzieję, że tym filmem rozwiałem wiele wątpliwości. Teraz każdy będzie wiedział, kto jest kto i dlaczego niektórzy zawodnicy mają inne koszulki. No i oczywiście też rozwiałem wątpliwości na temat różnych klasyfikacji na wyścigach wieloetapowych. No i myślę, że też osoby, które nie wiedziały o tych niuansach, będą teraz inaczej oglądać każdy wyścig. Tak więc ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się już niedługo w kolejnym, chciałem powiedzieć na kolejnym, w kolejnym wyścigu, ale oczywiście chodzi w kolejnym odcinku. Tak więc hej!